Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Sportowego Alfabetu Suwałk. No dziś wyjątkowo w pięknej letniej scenerii, wszak już jest koniec czerwca, jest piękna pogoda, a my znajdujemy się na póki co jedynym torze kartingowym w północno-wschodniej Polsce. Ze mną jest nie kto inny, tylko Wojciech Śliwowski, wieloletni prezes Suwalskiego Automobil Klubu, dziś wiceprezes Suwalskiego Automobil Klubu, osoba, z którą no, nie ulega wątpliwości, mam niezwykłą przyjemność porozmawiać o sportach motorowych w Suwałkach.
Tak. Tak.
Witam. Witam Cię, Wojtku.
Witam, witam Kamilu, witam Państwa.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok to rok, kiedy ten obiekt zafunkcjonował w naszym mieście, przypomnijmy, siedemset osiemnaście metrów. Drugi taki obiekt najbliżej jest.
Obecnie w Słomczynie, bo Lublina nie ma, w Gdańsku się nie otworzył, także Słomczyn, a to około, około czterysta kilometrów stąd.
Jasne, to startujemy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Porozmawiajmy sobie o tej e, historii suwalskiego sportu motorowego. E, tak jak już powiedziałem, no, dysponujesz ogromną wiedzą, jak to się kształtowało na przestrzeni ostatnich lat, ostatnich dwudziestu pięciu lat.
No, dziewięćdziesiąty piąty rok to, to bodaj data, kiedy ten obiekt powstał. Mówimy tu o torze kartingowym przy zespole szkół numer sześć w Suwałkach. Natomiast y, Automobil Klub Suwalski rozpoczął swoją działalność jeszcze w latach siedemdziesiątych i to był y, początek y, mojego klubu. Y, w tamtych czasach oczywiście rządziło się to innymi prawami, bo, bo y, za, w zarządzie y, byli przedstawiciele miejscowych zakładów y, pracy i ich organizacji partyjnych. Dzisiaj y, klub rządzi się już innymi prawami. Zresztą jak każde stowarzyszenie, a najlepszym naszym dobrodziejem, no muszę, mogę to powiedzieć, jest oczywiście, jest oczywiście miasto Suwałki.
No jak najbardziej.
<laughs> Bo, bo mamy rzeczywiście, pan, pan prezydent pełni nadzór nad, nad stowarzyszeniami, nad naszym również. Natomiast yy, po dziewięćdziesiątym roku, jak się wszystko zmieniło w kraju, jak nastała, nastała Nowa Rzeczpospolita, to no, stowarzyszenia miały trochę trudniej, ale pomimo tego to dziewięćdziesiąty piąty rok i przy inicjatywie miejscowych działaczy, nie tylko Automobil Klubu Suwalskiego, ale też, też innych, szczególnie z tych, którzy byli Bodaj, bodaj jak szkoła, szkoła właśnie była jeszcze na ulicy Kościuszki, to stamtąd się wzięli też działacze, którzy no, z ich inicjatywy yy, wspólnie razem yy, wy, wy, ktoś wymyślił i powstał obiekt, yy, który przez wiele, wiele długich lat yy, służył yy, dla motorsportu ogólnie, bo, bo jeździły tutaj kartingi zawsze i to jest dla nich najbardziej dedykowany, bo one nigdzie więcej nie mogą, nie mogą jeździć, tylko na torach. Ale jeździły też samochody, udostępniano nam to w ostatnich czasach trochę mniej. Natomiast, natomiast obiekt powstał i przy, obiek- przy tej okazji powstało drugie stowarzyszenie w mieście Suwałki. Mówię tutaj o, o motokarcie suwalskim, który
Stowarzyszenie Przyjaciół Sportów Motorowych Motokart, tak?
Stowarzyszenie, Stowarzyszenie Przyjaciół Sportu Kartingowego Motokart. I, i ono, ono skoncentrowało się wyłącznie, wyłącznie na kartingu. Tak jak nasz, mój klub, Automobilklub Suwalski, to wiele, wiele dziedzin motorsportu, poczynając od, od samochodów przez motocykle i, i karting, tak motokart to karting. I wiele sukcesów na ich koncie i gdyby tego obiektu nie było, nie byłoby tego stowarzyszenia, nie byłoby też ich sukcesu, bo byli wielokrotnymi mistrzami Polski. Skupiali, skupiali w swoich szeregach naprawdę fajnych zawodników. No ale niestety posypał się tor, posypało się i, i, i to, bo w pewnym momencie jakość tego toru nie spełniała oczekiwań tych, którzy mogliby tutaj organizować zawody, a tak naprawdę zawody do, do treningów to i dzisiaj jest fajnie. Natomiast mówimy tu o zawodach. Kilka lat temu odnowiono nawierzchnię, poszerzono i w ogóle, no, żeby spełniać warunki homologacji, bo tak naprawdę to tor przez kilka lat nie miał homologacji, a w końcu po przebudowie odzyskał ją i, i odbyły się chyba trzy, może cztery imprezy, nie potrafię powiedzieć. Na pewno ostatnią imprezą rangi ogólnopolskiej były zawody organizowane przez Automobilklub Suwalski, to był właśnie Rotax Max Challenge. A później powstały inne obiekty w kraju i tak jak było sucho z, z, w tym zakresie, tak w pewnym momencie yy, sypnęło i powstał Słomczyn, powstał, powstał Poznań yy, i, i Toruń, Bydgoszcz. No, no te tory dzisiaj, dzisiaj rządzą w, w tym kraju, chociaż jest ich naprawdę niewiele w porównaniu z tym, ile powinno być, żeby motorsport funkcjonował na dużą skalę. Także nie liczmy na to, że będzie cud i że raptem będziemy mieli dziesięciu Kubiców.
Mhm.
Nie będziemy mieli.
Ale Suwałki swego czasu miały no, wielu takich obiecujących młodych zawodników, a jednym z nich był Szymon Śliwowski.
No tak, tutaj, tutaj benzyna we krwi płynie rodzinnie. Ja zacząłem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku swoją karierę ze sportami samochodowymi. W dwa tysiące siódmym roku mój największy sukces, tytuł Mistrza Polski w górskich samochodowych Mistrzostwach Polski. A później już nastała era Szymona. I on zaczął, zaczął się ścigać w kartingu, bo okazało się, że nie może być dwóch w jednym domu. Ja musiałem swoje pomysły i swoje plany odłożyć na później. Wystartował Szymon, no i było pięknie, były, były też tytuły mistrzowskie.
I to w, na arenie międzynarodowej.
Też jeździliśmy po całej Europie z tym, byliśmy od Estonii po, po, po Włochy. Pościgaliśmy się przez kilka lat. Było pięknie, no, tylko Szymon dorósł i okazało się, że, że priorytety mu się troszeczkę zmieniły, moje zresztą też, bo się okazało. Zresztą to, to na pewno, na pewno też ma znakomity związek z tym wszystkim. No niestety, ale, ale w motorsporcie budżet ma znaczenie. I jak się tutaj no, trzeba o tym głośno powiedzieć, bo, bo wiem, jak to, jak to pachnie. Myśmy mieli w pewnym momencie szczytowy budżet ze sponsorami na poziomie pięćdziesięciu tysięcy złotych rocznie. No to to są naprawdę duże pieniądze, żeby jednego, powiedzmy, dziesięcio- czy dwunastolatka prowadzić przez ten sport.
To jest.
No, darowaliśmy sobie z różnych powodów, ale, ale to, co nam zostało, to jego, jego puchary, jego y, chęć do rywalizacji, zresztą wychowanie przez sport.
Okej, a <laughs> powiedz mi, Wojtku, wspomniałeś o tym roku dziewięćdziesiątym dziewiątym. Powiedz w ogóle, skąd się wzięła ta twoja pasja no, motoryzacją i tymi wyścigami? Adrenal...
Ale to dobre pytanie jest.
Potrzeba adrenaliny?
Nie, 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 nie.
Bo, bo z pewnością temu, temu sportowi ona towarzyszy.
To, to jest, to jest tak jak w życiu, jak y, się spotka na swojej drodze kogoś. Kogoś, kto, kto y, umożliwi. Historia była taka, zadzwoniono do mnie wtedy y, z Automobilklubu, z mojego klubu, a ja byłem wtedy właścicielem hurtowni, y, no piwa powiem. No i zapytano mnie, czy ja mógłbym na zakończenie takich zawodów, które organizuje klub, ufundować yy, beczkę piwa jako, jako uświetnienie tego, uświetnienie tego zakończenia imprezy.
Nagroda? Aha.
Więc ja mówię, spoko, no pewnie.
Poradzimy sobie z tym. Ale oczywiście z mojej strony padło e, pytanie, czy ja przypadkiem nie mógłbym wystartować w takich zawodach. Oczywiście było hurra, pewnie, dawaj. No i yy, zawsze miałem jakąś żyłkę do tego, zawsze miałem gdzieś tam chęć do tego, żeby się szybciej przemieścić z punktu A do punktu B. Yy, no i tylko, tylko nigdy nie spotkałem ludzi na swojej drodze, którzy by to robili. No. Yy, normalnie takie, takie, takie historie to się zaczyna w wieku tak jak Szymon. No może trochę później, jak już się ma prawo jazdy, no ale, ale maks te dwadzieścia lat to już jest wszystko, co powinien zawodnik, zawodnik na początku swojej kariery mieć w PESEL-u, bo jak nie, no to później już jest już nie to, no teoretycznie. Bo tak jak mówię, ja zacząłem, jak miałem trzydzieści lat, e, a jak miałem trzydzieści siedem, byłem mistrzem Polski. To, to rzecz niewyobrażalna dla mnie. Ja nigdy tak, tak głośno nie mówiłem o tym, że to jest możliwe w ogóle, a jednak. Ale wystarczyło tylko dobrze zacząć. No i po tym, po tej imprezie yy, z Automobilklubem oczywiście dołączyłem yy, do, do Automobilklubu już jako członek, później już członek zarządu. No i tak to się potoczyło. I te, te, tak jak wcześniej powiedziałem, ta benzyna we krwi gdzieś płynęła, tylko, tylko nikt nie chciał dać jej szansy, żeby się pokazała.
To na jakim sprzęcie jeździłeś? Ja widziałem gdzieś tam ciebie na ulicach Suwałk w błękitnym Subaru. A czym startu-, w czym startowałeś?
No swój tytuł mistrza Polski, zresztą w ogóle największe sukcesy, to wyjeździłem Golfem dwójką. Golf dwa, jeden osiem, szesnaście V, prawie dwieście koni mocy. Do dzisiaj go mam i, i kto wie, no ja nadal, nadal są takie kategorie dla takich już wiekowych zawodników i wiekowych samochodów, że niewykluczone, że ja jeszcze gdzieś tam stanę w szranki yy, jakichś zawodów i możliwe, że licencję mam, więc niewykluczone, że to się wszystko jeszcze może yy, potoczyć w tym kierunku. Ale yy, Subaru nie, Subaru to był rodzinny samochód rzeczywiście. No dzisiaj patrząc na świat, na świat motoryzacji, to, to mam yy, no taki, taki zakres możliwości, że poczynając od, od takich, co ledwo jadą, aż po naprawdę bardzo sportowe samochody, które się poruszają po drogach jako normalne samochody rodzinne często.
A kto był takim twoim inspiratorem, no, w, jeżeli chodzi o, o wyścigi, chociażby w Polsce? Krzysztof Hołowczyc, czy, czy Krzysztof Hołowczyc, czy może wcześniej jeszcze to był Sobiesław, między innymi Sobiesław Zasada?
Sobiesława Zasadę to yy, przeczytałem książkę oczywiście Prędkość bezpieczna.
Mhm.
No i tam dużo wiedzy teoretycznej, yy, którą później trzeba było testować, bo nikt się te, te, w samochodzie teoretycznie nie znajdzie.
E, Trzeba to ćwiczyć, ale Hołek, tak, zdecydowanie Hołek. Ja w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zacząłem, wtedy zaraz potem kolega zaprosił mnie na wtedy jeszcze rajd Kormorana, a rok później pojechaliśmy robić zabezpieczenie dla Hołka przed kolejnym rajdem i tam nawet miałem okazję z nim jechać na prawym fotelu. No i okazało się rzeczywiście, no, że samochody w powietrzu skręcają, że da się, że da się hamować lewą nogą, że da się pojechać szybciej niż inni. No i tak to było już.
Tak to było. Auto, Suwalski Automobil Klub był organizatorem, jest organizatorem wielu imprez sportowych. Włączacie się aktywnie, chociażby w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jakie macie plany na najbliższą przyszłość?
No, to dobre pytanie. Jest nie dalej jak, jak kilka miesięcy po wyborach. Mamy nowy zarząd, fajny rzeczywiście, taki po kilku latach no, takich trudności. Rzeczywiście jest duża szansa, że nowy zarząd, nowi członkowie, bo rzeczywiście przybyło nam w ostatnim czasie kilku nowych zawodników i, i sędziów i w ogóle osób, które się zajmują motorsportem. W tej chwili głośno już się mówi o jakiejś imprezie szutrowej, ale to jest pieśń przyszłości, myślę, że nie wcześniej niż w przyszłym roku. Natomiast w tym roku chcemy zrobić rzeczywiście z dwie, może trzy fajne imprezy takie okręgowe, które pozwolą na to, żeby nauczyć się jakby od nowa tego, jak się organizuje takie rajdy ze wszystkim, z porządnym startem, porządną metą, porządnym punktem kontroli czasu, odprawą zawodników, to z tym, to co się z tym wiąże. Na przyszły rok planujemy rzeczywiście szutry. One są tutaj na naszym północnym wschodzie numer jeden. Natomiast, bo nikt takich szutrów nie ma.
Ale możesz zdra- uchylić troszeczkę rąbka tajemnicy, w, mniej więcej jakie okolice bierzecie pod uwagę?
Nikt. Najlepszą okolicą do tego jest miasteczko, chyba miasteczko Przerośl.
Przepraszam.
Przerośl, Filipów, tamte okolice. I tam mamy kilku członków stamtąd i oni są zorientowani doskonale w terenie. I tamtędy też przebiegały trasy Mistrzostw Świata, czyli imprezy największej, która kiedyś była w tym regionie.
Chciałem się ugryźć w język, ale cóż, rozmawiamy sobie na, na totalnym luzie. Opowiedz, jak jeździsz na drogach publicznych? <laughs> Wykorzystujesz umiejętności, tak, tak?
O tak, to tak, natomiast no staram się Nie być, przede wszystkim nie być zagrożeniem dla innych.
W granicach, jadąc z niską prędkością, <laughs> bo czasami ci, którzy jadą, oczywiście mamy ograniczenia, tak, natomiast ci, którzy jadą zdecydowanie wolniej, też często stwarzają te zagrożenia, bo za nimi ciągnie się chociażby sznur samochodów, które chcą bardzo szybko wyprzedzić.
No, sznur nerwowy, nerwowo zachowujących się kierowców, bo wiadomo, no, jak taka zawali droga się trafi, no to jak ktoś nie ma, nie ma tyle siły w sobie, żeby ze spokojem, to, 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 no, to zaraz nerwowo się robi.
Tak.
Ale ogólnie y, powiem tak, że motorsport y, nie ma lepszej, lepszej szkoły jazdy niż motorsport. Nie ma, y, nie umniejszając szkołom jazdy czy, czy innym instytucjom zajmującym się y, szkoleniem kierowców, nie ma lepszego miejsca do nauki y, kierowania pojazdem niż motorsport. Y, uczy umiejętności, czyli tego, jak się szybko kręci kierownicą, to takie y, jednym słowem określenie, bo to rzeczywiście ma znaczenie, ale też uczy pokory. Tego, co potrafi się dziać z samochodem, co potrafi wykonać maszyna, albo czego nie, nie wykona, jeżeli tego nie umiemy.
Tak jak już wspomniałem na początku naszego wywiadu, znajdujemy się na torze kartingowym. Ten znajduje się przy Zespole Szkół numer sześć imienia Karola Brzostowskiego. A ja chciałem Tobie zadać pytanie, czy, czy, czy młodzi posiadacze prawa jazdy, młodzi fani motoryzacji, suwalczanie chętnie uczestniczą w tej strukturze, jakim jest Suwalski Automobil Klub i tych inicjatywach, które realizujecie.
Tak, oczywiście. Tak, tak jak wspomniałem wcześniej, ubiegły rok to, to absolutny wysyp takiego, takiej młodzieży, która jakby czekała, aż się Automobil Klub podniesie i zacznie, i zacznie organizować w końcu imprezy jakieś. No i sypnęło, rzeczywiście sypnęło i ta młodzież pojawiła się w ilości, no już to, to nie, nie, nie pojedyncze osoby, tylko dziesiątki osób i za kierownicą i ci, którzy przychodzili im kibicować. Także jest, jest potrzeba,
Czy właśnie no, nie warto zagospodarować tych młodych ludzi, którzy widać, że no, no, pasjonują się motoryzacją?
warto, jest silna potrzeba, żeby to zrobić, ponieważ, tak jak wspomniałem, oni, oni chcą, a jak oni chcą, to my mamy niejako obowiązek jako stowarzyszenie stworzyć im możliwości do tego, żeby się bezpiecznie w miejscach, gdzie my zadbamy o to, żeby, żeby było zabezpieczenie, żeby było w razie, kiedy popełnią błąd, a to się zawsze może zdarzyć, tym bardziej, że to są amatorzy i, i dopiero się uczą, kiedy coś się może im nie wykonać tak, jakby chcieli, żeby tam się nic nie stało, no prócz oczywiście strat w sprzęcie, bo to akurat tam Jak to kiedyś widziałem w jakimś filmie, blaszki się wyklepie.
Tak jest.
No, więc jak nie ma strat w ludziach, to nic się nie stało. Także tak, i, i rzeczywiście staramy się przyciągać tą młodzież, która na początek, i tutaj bardzo zła, pójdę tym wątkiem, o którym wspomniałeś, która, bo to nie tylko umiejętności, to nie tylko jeżdżenie, ale też przygotowanie sprzętu.
Mhm.
Jeżeli sprzęt jest nawet nie za szybki, ale bezawaryjny, to często jest dobry wynik. Natomiast jeżeli nawet Bóg wie, jakich możliwości użyjemy i, i mamy budżet większy niż inni, a to się będzie psuło, nie dojedziemy do mety, to nic z tego nie będzie, bo w motorsporcie tak jest, że zwycięzcy są na mecie.
To moje pytanie dotyczyło takiej misji społecznej Suwalskiego Automobil Klubu. Ja tak na zakończenie chciałem spytać Ciebie, czy rozważacie, aby tymi swoimi ponadprzeciętnymi umiejętnościami, wiedzą na temat zachowania na, na drodze, co, co prawda oczywiście tutaj mówimy w kontekście rajdów, ale teraz jakby moje pytanie będzie, skonkretyzuję moje pytanie, ono będzie dotyczyło poruszania się po drogach publicznych, żeby Automobil Klub zrealizował taki projekt, coś w rodzaju Akademii Bezpiecznej Jazdy. No mamy płytę lotniska, chociaż słyszałem, słyszałem, że no, płyta lotniska powinna być wyłącznie dla samolotów. Ja jestem troszeczkę innego zdania. Odbyło się motoshow. Świetnie, gdyby taki projekt mógł być zrealizowany. Co, co o tym sądzisz? Automobil Klub Suwalski uczy Suwalczan bezpiecznej jazdy.
No świetny pomysł, oczywiście idea jest, idea jest szczytna, bo tak jak nazwałeś to, że jakieś szczytniejsze cele przed nami. Nie, to jest nasza podstawowa działalność statutowa. My mamy to wpisane w naszym statucie, że będziemy dbać o bezpieczeństwo i o rozwój umiejętności tych, którzy się w ogóle poruszają po drogach, tych, którzy są zainteresowani, żeby być bezpiecz-, bezpiecznym na drodze, żeby być kontrolowanym w tym, co, się, co, co robimy. I rzeczywiście no, też, też czekamy odrobinkę na zgodę na wjazd na lotnisko. Tam nie ma, nie ma tak, takiej, takiej opinii, że na pewno tam nie pojedziemy. Możliwe, że już przy okazji najbliższej jakiejś imprezy pojawimy się tam, bo nawet nie pas startowy jest dla nas interesujący, tylko ta cała okoli-, okolica, infrastruktura, gdzie tam jest chyba taki plac w ogóle na dzień dobry, taki, taki płyta.
Płyta, płyta postojowa, tak, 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 to jest idealne.
No właśnie, to, to już jest miejsce wystarczająco, a przy naszej wiedzy, mówię tu o członkach Automobil Klubu, którzy są licencjonowanymi sędziami, przy naszym doświadczeniu, gdy zrobieniu tyle imprez, jesteśmy w stanie nawet na tym terenie zrobić bezpieczną imprezę, po to, żeby, bo tak jak mówisz, zorganizować oddzielną akademię, to jest dodatkowe przedsięwzięcie i damy radę to jakoś udźwignąć, na pewno. To jest bardzo fajny pomysł, będziemy to, przedstawię to na zarządzie.
Świetnie.
Może tak. Natomiast to, co robimy, te imprezy amatorskie, to jest właśnie to, żeby przyjechać, spróbować, nawet jeżeli nikt nie będzie gderał nad uchem, zrób tak czy tak, to samemu w warunkach takiego poczucia bezpieczeństwa, jak wcześniej wspomniałem, gdzie wiemy, że może, może, się wysto- może wystąpić błąd, możemy się pomylić i nic się nie stanie. I to już jest dużo, gdzie możemy sobie pozwolić na to, żeby y, troszeczkę y, dać więcej z siebie, a nie, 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 nie dyskutuję w ogóle o tym, żeby nie robić tego na drodze.
Wojtku, no to ja trzymam przede wszystkim kciuki za to, żeby te cele statutowe zarządowi udawało się realizować w stu procentach, no, uwzględniając chociażby ten, ten mój pomysł, trzymam za niego kciuki, aby zarząd go poparł. E, dziękuję Tobie za dzisiejszą rozmowę. Taką puentą naszego dzisiejszego spotkania na tym torze kartingowym przy zespole szkół numer sześć niech będzie to, że Suwalski Automobil Klub to nie tylko klub miłośników, jak to powiedziałeś, paliwa w żyłach, one płyną, te oktany płyną, ale przede wszystkim pasjonatów motoryzacji i bezpiecznego poruszania się po drodze, dostępu też do wiedzy technicznej na temat pojazdów.
Tak jest.
Piękna, piękna historia, wspomniałeś, od lat siedemdziesiątych, a to znaczy, że taki podmiot jak Suwalski Automobil Klub jest w Suwałkach potrzebny.
Tak jak wspomniałem wcześniej, lata chude yy, już za nami, a z tego co pamiętam, to, to yy, życie Automobil Klubu to taka wieczna sinusoida, czyli, czyli jesteśmy przez kilka lat na górze, robimy Mistrzostwa Polski, za chwilę gdzieś tam się po, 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 posunie to w dół, znowu yy, wzrost do góry, a teraz właśnie ten moment, kiedy yy, jesteśmy na yy, tendencji wzrostowej i wygląda na to, że yy, mamy kim, mamy wiedzę, żeby zrobić naprawdę coś, żeby w tym mieście znowu przypomniano sobie o tym, że motorsport jest i że będzie kontynuowana ta najlepsza, najlepsza karta historii Automobil Klubu.
I tego Tobie życzę. Dziękuję.
Dziękuję nawzajem.